Złam jedną z tych zasad i od razu zauważysz, że wszystko się zmienia. Na gorsze. Stracisz spokój. Zatracisz szacunek. Będziesz reagować zamiast prowadzić. To nie są reguły z książek. To prawa, które życie wymusza, czy ci się podoba, czy nie. W tym filmie pokażę ci sześć zasad stoika, których złamanie zawsze ma cenę. Nie finansową, ale emocjonalną, społeczną i osobistą. Zostań do końca, bo ostatnia zasada jest najbardziej brutalna i najmniej oczywista, ale łam ją i znikniesz z szacunku innych. Wielu mężczyzn mówi: ja nie potrzebuję zasad, jestem sobą. Ale to nieprawda. Każdy człowiek kieruje się jakimiś regułami. Tylko pytanie brzmi, czy twoje reguły są świadome, czy to tylko odruchy, które wgrało w ciebie społeczeństwo. Stoik nie działa z impulsu, działa z intencji, bo wie, że emocje mijają, a konsekwencje zostają. I to, co teraz wydaje się naturalne, za chwilę może kosztować szacunek, relacje lub twoje nerwy. Ten film nie będzie traktował o tym, jak stać się osobą idealną. Nie ukaże ci, jak zwyciężyć w każdej rozmowie lub jak być stoickim robotem. Temat jest inny. Chodzi o posiadanie własnego kodeksu. Zasady, które chronią twoją energię, twoją tożsamość, twój kierunek. Bo jeżeli nie masz zasad, to każda emocja może stać się pokusą. A każda pokusa ma potencjał, aby cię zniszczyć. Zniszczyć nie poprzez nagły dramat, ale poprzez powolne wypalenie. Widzisz, każdy z nas łamał te zasady. Nie chodzi tutaj o perfekcję. Chodzi o świadomość i o wybór. Gdy wiesz, co robisz, możesz to zmienić. Jeśli nie masz zasad, jesteś jak łódź bez steru. Każda fala emocji steruje tobą. Wtedy przestajesz być liderem swojego życia i stajesz się reakcją, cieniem, echem cudzych zachowań. To właśnie odbiera ci szacunek. W tym filmie poznasz sześć zasad stoika, których łamanie niesie ze sobą konkretną cenę. Nie zawsze jest ona widoczna od razu, ale ta cena zawsze przychodzi. Najczęściej w postaci chaosu, utraty spójności i braku wpływu na własne życie. Proszę, zostań z nami do końca. Dlaczego? Bo ostatnia zasada jest najbardziej brutalna i najmniej oczywista. Jeżeli jednak zdecydujesz się ją złamać, twoja siła ulega zniknięciu. Stajesz się wtedy jednym z tych, których nikt nie słucha. Nawet ty sam. Jeśli to, co słyszysz, rezonuje z tobą, zatrzymaj się na chwilę. Kliknij like, napisz komentarz. Zaczynam od siebie. I subskrybuj, jeśli chcesz dalej rozwijać spokój i obecność, zamiast żyć w chaosie. Każdy taki gest pomaga, by ten przekaz trafił do mężczyzn, którzy właśnie gubią się w hałasie i szukają drogi do siebie. Nie chodzi o liczby, chodzi o zasięg przekazu, który może naprawdę coś zmienić.
Pierwsza zasada stoika brzmi: nigdy nie uciekaj się do natychmiastowej reakcji. Każde gwałtowne słowo, gest lub emocjonalny wybuch oznacza, że tracisz kontrolę, co natychmiast burzy twój spokój i pozycję. W codziennych sytuacjach, kiedy ktoś cię sprowokuje, otrzymasz negatywny komentarz lub stanie się coś nieoczekiwanego, jesteś gotów na zaczerpnięcie oddechu, a nie na ucieczkę. Ta chwila ciszy to nie słabość. To energia, która gromadzi się wewnątrz ciebie. Zamiast reagować, obserwuj siebie, obserwuj sytuację, a potem odpowiadaj świadomie. Impulsywne reagowanie ogranicza kreatywność i przestrzeń. Stoik zdaje sobie sprawę, że emocje narastają z każdą sekundą, stres z każdą chwilą, a reakcja może wywołać niespójność. Jednakże, jeśli pozwolisz sobie na chwilę przerwy, zyskujesz kontrolę nad narracją. Gdy kolega sprowokuje cię, zamiast odpowiadać złością, możesz na niego spojrzeć, uśmiechnąć się lub zadać pytanie. I to właśnie ta chwila ciszy, ta subtelna przestrzeń przypomina ci, że to ty kierujesz, a nie gonisz. Twoja reakcja staje się więc zaproszeniem, a nie wybuchem gniewu. Epiktet mówił: nie odpowiadaj emocją, odpowiadaj rozumem. Nie oznacza to jednak tworzenia sztucznych odpowiedzi. Zamiast tego powinniśmy dać sobie czas, aby poczuć swoje intencje. Bo jeśli odpowiesz natychmiast, wszystkie odpowiedzi będą brzmieć podobnie jak reakcja. Jednak kiedy odpowiedź przyniesiesz po chwili, niesie ona ciężar decyzji, a nie odruchu. I to właśnie robi różnicę między byciem marionetką emocji, a byciem jej mistrzem. Jak to wygląda z dnia na dzień? Zauważ, gdy coś cię wyprowadza z równowagi. Nawet drobna cisza sprawi, że twoja reakcja będzie miała wagę. Czy masz chęć odpisać wiadomość w ataku? Poczekaj. Ktoś cię przerywa w rozmowie? Zaczekaj. I za chwilę zauważysz, że masz większy wpływ. Cisza zmienia dialog i sprawia, że kobieta, a właściwie każdy, patrzy na to, co powiesz. Nie tylko słucha, gdy mówisz. Unikanie natychmiastowej reakcji wzmacnia twój spokój. Z każdą pauzą dostajesz potwierdzenie. Nie muszę się spieszyć. Nie potrzebuję działać. A to z kolei buduje twoją pozycję. Ta zasada działa również w trudnych rozmowach. Gdy ktoś cię testuje, denerwuje lub sprawdza, kto tu rządzi, cisza powstrzymuje dramat, a także rodzi szacunek, ponieważ pokazujesz, to ja decyduję, kiedy zaczynam reagować, nie ktoś inny. Reagowanie inaczej nie oznacza bycia obojętnym. To nie jest zimne ignorowanie. To jest dopuszczenie i uważność. Pozwól sobie zatrzymać się, spojrzeć na swoje emocje, napisać lub powiedzieć to, co chcesz powiedzieć, ale dopiero wtedy, gdy już to wiesz, a nie w momencie impulsu. To jest subtelna transformacja z życia pod wpływem emocji do życia ze świadomością. I to naprawdę robi różnicę. Różnicę zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną. Twoje reakcje zapisują się. Każde natychmiastowe słowo, nawet jeśli jest krótkie, zostaje zapamiętane. Mężczyzna, który reaguje impulsywnie, zostaje spostrzegany jako osoba niestabilna.
Ten natomiast, który odpowiada po chwili, buduje swoją reputację poprzez spokój, pewność i wartość. I to ma przełożenie na każdy obszar jego życia. Pracę, relacje, a także przywództwo. Ponieważ cisza nie prosi o uwagę, ona ją po prostu wymusza. W praktyce, gdy czujesz, że emocja rośnie, zrób minimalną pauzę. Trzy głębokie oddechy. Zastanów się nad swoimi myślami przed mówieniem lub zrób krótką zmianę skupienia. Zamiast reagować, przechodzisz do odpowiadania. I to jest twój moment. Cisza, która mówi: to ja decyduję. Nie pozwól, by pierwszy impuls skłonił cię do działania. Bo jeśli tak zrobisz, stracisz swój spokój, a bez niego nie ma fundamentu. Ta zasada stanowi fundament wolności. Jeżeli pozwalamy emocjom przejmować kontrolę, to nie żyjemy świadomie, ale reagujemy na autopilocie. Gdy odczuwamy złość, frustrację, lęk, to nie jest to znak, że coś jest nie tak z nami, ale sygnał do działania. Stoicyzm głosi: to ja decyduję, co robię z tym impulsem. Nie ona, nie świat, lecz ja, tu i teraz, mam wybór. Bowiem emocje to informacja, no a nie rozkaz. Wielu mężczyzn myśli: to ona mnie zdenerwowała. Takie podejście niszczy autentyczną siłę. Stoik natomiast widzi to inaczej. To moja reakcja ją zdenerwowała. Dopiero wtedy zaczyna nad sobą panować. Gdy nie poddajesz swoich emocji analizie, one zaczynają kontrolować ciebie. To nie jest egoistyczna kontrola. To jest wolność wyboru. A ta wolność przynosi to, co inni nazywają charyzmą. Seneka pisał: człowiek najlepszy to mistrz siebie. Panowanie nad emocjami to nie tłumienie, to śledzenie ich dynamiki i podejmowanie decyzji, zanim one przejmą władzę. Ponieważ emocja jest naturalna, to twoim zadaniem jest wybrać, jak na nią odpowiadasz. Czy zburzysz spokój, czy go wzmocnisz. To jest moment, gdy twój świat decyduje, kim jesteś. W praktyce działa to tak. Czujesz ścisk w żołądku? Przyspieszone tętno? Czy zignorujesz to i wybuchniesz? A może powiesz coś, czego później pożałujesz? W takim momencie stoik zatrzymuje się, zaczyna oddychać, obserwować, podejmować decyzje. I nawet jeśli coś powiesz, to będą to słowa, których naprawdę potrzebowałeś, a nie wyrzut emocji. Emocje to paliwo, ale to ty masz rękę na kierownicy. Gdy przejmujesz odpowiedzialność za swoje emocje, przestajesz być więźniem wydarzeń. Ludzie, sytuacje, relacje, wszystko to może wywołać w tobie różne reakcje, ale to, jak na to odpowiesz, zależy wyłącznie od ciebie. Oznacza to, że gdy inni reagują chaotycznie, ty możesz być kotwicą, a to buduje autorytet bez konieczności stosowania agresji. Ta prawdziwa siła jest zauważalna dla innych i budzi ich szacunek. Zrozumienie tej zasady to moment przełomowy. Przestajesz szukać zewnętrznej kontroli i zaczynasz budować wewnętrzną. To nie oznacza braku odczuć. To oznacza bycie przy nich, rozumienie ich i działanie, mimo ich obecności.
Stoik poprowadzi się sam, ponieważ wie, że emocje są ścieżką, a nie przeszkodą, a nie strata tej zasady prowadzi do, do chaosu. Łatwo wpadasz w złość, angażujesz się w dramaty, reagujesz z potrzeby udowodnienia czegoś. To drobne momenty, które się nawarstwiają. Z czasem tracisz spójność, reputację i przede wszystkim siebie. Tego, czego ludzie się boją najbardziej, to nie zagrożeń, ale braku wewnętrznej kotwicy. Zatem, gdy emocje się pojawią, weź głęboki oddech. Nazwij to, co czujesz. Staraj się zrozumieć, co ci one mówią. I dopiero wtedy zdecyduj, jak na to odpowiadasz. To nie jest tchórzostwo. To nie jest chłód. To jest świadomy wybór i jedyna ścieżka, aby stać się mężczyzną, który rządzi swoim życiem. Stoicyzm zaczyna się w sercu, a nie w filozofii. Jeśli to, co słyszysz, daje ci do myślenia, kliknij like i daj znać, że to ma sens. Ta zasada jest manifestem twojej autonomii. Kiedy odczuwasz presję, aby się tłumaczyć, zapytaj siebie, czy ta osoba ma prawo wysłuchać mojej obrony? Jeśli odpowiedź brzmi nie, milcz, bowiem zdań nie tłumaczy się. Słów nie wyjaśnia. To jest moment, w którym demonstrujesz, iż nie grasz o aprobatę, a to daje moc. Gdy pragniesz się tłumaczyć, oddajesz pole emocjonalnym pasożytom. Nawet gdy ktoś zadaje pytanie, nie oznacza to, że zasłużył na odpowiedź. Stoik nie dąży do uzyskania zgody, szuka sensu i nawet w sytuacji, gdy możesz odpowiedzieć, nie oznacza to, że musisz. Epiktet mawiał, nie żyj tak, jakby inni mogli cię oceniać. I właśnie o to chodzi. Nie pozwól, aby cudze opinie zabrały ci czas i spokój. Twoje decyzje są twoimi decyzjami, a tłumaczenia są jak odpowiedzi na klaksony. To tylko hałas, który cię nie napędza. W praktyce wygląda to tak. Gdy ktoś krytykuje, reagujesz spokojem. Kiedy pytają o wyjaśnienia, sam decydujesz, czy warto odpowiedzieć. Większość czasu jednak tak nie jest, ponieważ twoje życie nie jest polem do demonstracji. Udzielanie wyjaśnień często zostawia otwarty front, co prowadzi do chaosu. Kiedy przestajesz się tłumaczyć, odzyskujesz przestrzeń. Masz mniej stresu, mniej uwagi dla dramatu, a to zwiększa twoją siłę. Ludzie widzą, że ten facet jest spójny, nie reaguje emocjonalnie, nie wyjaśnia się po każdym komentarzu. I to buduje reputację wewnętrznego lidera. Brak tej zasady powoduje uzależnienie od oczekiwań innych. Tłumaczysz się, ponieważ boisz się oceniania. Jednak ocenianie zawsze przychodzi. Lepiej mieć własne wartości niż podążać za oczekiwaniami innych i milczeć, gdy nie masz nic wartościowego do przekazania. Zrozumienie tej zasady jest momentem dorosłości. Porzucasz potrzebę bycia lubianym i przyjmujesz następującą myśl. Moje życie ma sens, nawet jeśli inni go nie widzą. To zamyka drzwi przed małodusznością, a otwiera przed szerszym horyzontem osobistej siły. Nie tłumaczysz się ze swojej wiary w siebie.
Ani z rytmu swojego dnia, ani z podjętych wyborów. Tłumaczysz się tylko wtedy, gdy naprawdę tego chcesz. I tylko wtedy, gdy słowa służą rozmowie, a nie presji. To jest najlepszy filtr autentyczności, który pozwala odróżnić twoją wartość od cudzych oczekiwań. Jeśli podoba ci się ten materiał, kliknij suba i dołącz do społeczności ludzi, którzy budują spokój i pewność siebie. Twoja uwaga jest najcenniejszą walutą, jaką posiadasz. Jeśli rozdajesz ją na prawo i lewo, tracisz na wartości. Zdaniem stoika nie każde zaproszenie jest warte odpowiedzi. Kiedy odpowiadasz na wszystko i dla każdego, pokazujesz, że jesteś łatwo dostępny, a to nie buduje szacunku. Zamiast tego powinieneś wybierać, komu poświęcasz swój czas i uwagę. Pokaż, że to, co otrzymują, jest przywilejem, a nie automatycznym prawem. Kiedy mężczyzna przerywa swój dzień dla każdej wiadomości, staje się dostępny na zawołanie. Kobieta natychmiast to czuje, że nie jesteś w pełni obecny, że możesz być w dowolnym momencie odwołany. Stoik natomiast pilnuje rytmu dnia. Praca, rozwój, czas dla bliskich, a dopiero potem ktoś dostaje twoją uwagę. I to nie przez przypadek, ale przez wybór. Marek Aureliusz stwierdził, nie wszystko zasługuje na twój czas. To oznacza, że nigdy nie powinniśmy pozwolić, aby to, co ma wartość, stało się towarem. Gdy twój czas staje się dobrem luksusowym, otrzymujesz traktowanie, które odzwierciedla ilość uwagi, jaką sam sobie nadajesz. Jeśli nie dasz go za darmo, nauczysz innych, że warto go zdobywać. W praktyce nie reaguj od razu na każde powiadomienie. Postanów o ustaleniu bloków czasu dla pracy, rozwoju i relacji. Kiedy przychodzi wiadomość poza tym, odpowiedz na nią później lub sam zdecyduj, czy w ogóle na nią odpowiadasz. Pozwól, aby twoja odpowiedź była wartością, a nie odruchem. W ten sposób pokazujesz, że twoja energia ma sens. To nie jest energia marnowana na przepływ. Brak tej zasady objawia się chaosem. Dzień staje się niczym wyciekająca dętka. Nie masz kontroli. Ludzie przesuwają cię, bo po prostu mogą. Twój mózg pracuje na autopilocie. W relacjach to oznacza ciągłe potwierdzanie, dążenie do aprobaty i nieustanne zmęczenie.
Mm.
Stoik natomiast pozwala, by jego dzień miał strukturę. I to naprawdę można odczuć. Kiedy zrozumiesz wartość swojej uwagi, zaczniesz szanować innych. Nie odpowiadasz, aby coś udowodnić. Odpowiadasz po to, by zrozumieć. W relacjach to wprowadza inną dynamikę. Nie jesteś dostępny dla każdego, jednak jesteś obecny dla tych, którzy naprawdę mają znaczenie. A to tworzy spójność i traktowanie z poziomem szacunku. Decyzja o selektywności to decyzja o sobie. Choć może to brzmieć egoistycznie, jest odwrotnie. Kiedy masz rytm, czujesz sens dnia. Ludzie przestają cię rozpraszać. Twoja uwaga staje się znakiem, że jesteś człowiekiem z misją, a nie człowiekiem z dostępem. To jest różnica między byciem kimś, kto reaguje, a kimś, kto kieruje. Na koniec, nie musisz się odciąć od świata, ale jeśli oddajesz uwagę, automatycznie oddajesz swoją wartość. Stoik odpowiada tylko wtedy, kiedy to ma sens. On wie, że jego siła nie pochodzi z reakcji, lecz z wyboru.
I to jest klucz. Uwagę udziela się nie bez powodu, udziela się ją wtedy, gdy sama przychodzi. Co o tym sądzisz? Napisz w komentarzu. Czy też miałeś takie doświadczenia? Chętnie poczytam, co myślisz. Bez codziennego rytuału jesteś jak łódź na wzburzonym morzu. Każdy impuls decyduje za ciebie. Poranne przewijanie treści, reakcja na powiadomienie, nagła zmiana planu. Stoik tworzy strukturę. Poranny spacer, refleksja, oddech, zanim świat zacznie działać. To zwykły początek dnia, który decyduje, kto prowadzi, ty czy chaos. Rytuał to nie jest magia, to narzędzie. Poranek, ustawiony z intencją, wysyła sygnał. Działam. Rozwój, praca, relacje. Każdy dzień dostaje swoją ramę. Bez tego wszystko staje się płynne. A kiedy wszystko staje się płynne, tracisz to, co jest najcenniejsze. Twoją tożsamość. Rytuał przypomina, jesteś tym, co robisz każdego dnia, a nie tym, co nagle cię pochwyci. Seneka mówił, kto nie zna swojego portu, dlatego wiatr jest przeciwnikiem. Twój rytuał to port. Bez odpowiedniego początku dzień staje się testem, który przegrywasz, bo każda pokusa może cię skierować na złą drogę. Każda otwarta puszka przewijania, każda próba ucieczki jest wyborem. Pracować świadomie, czy żyć według cudzego zegara. To nie musi być skomplikowane. Kawa z myślą, pięć minut ciszy, zaplanowany spacer, notatka intencji. To wszystko pokazuje, że jesteś dla siebie dostępny, zanim staniesz się dostępny dla innych i odnosisz się do siebie z szacunkiem, albowiem najtrudniejszym partnerem w relacji jesteś ty sam. Jeśli nie umiesz prowadzić siebie, nie poprowadzisz nikogo. Brak rytuału oznacza rozproszenie. Myśli nachodzą na siebie. Mam tyle do zrobienia, powinnam, muszę, musiałem. W ciągu tygodnia, miesiąca, roku nie jesteś już tą osobą, którą pamiętasz. Stajesz się sumą impulsów. Stoik natomiast zakłada solidne fundamenty. Zaczyna od struktury, a później pozwala sobie na zmiany. Jednak zawsze w ramach wyznaczonej przez siebie drogi. Rytuał buduje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. Nawet gdy świat się wali, poranek przypomina: zaczynam od ciebie. To jest jak kotwica. A każdy kolejny dzień czerpiący siłę z tej kotwicy buduje coś większego. Tożsamość, której nie można zabrać. Kiedy kobieta czy ktokolwiek dostrzega człowieka, który ma porządek w sobie, widzi w nim partnera, nie puste słowa. To nie jest sztywny plan. Jest to rytm, który możesz dostosować. Ale bez początku nie ma sensu podejmowanie działań. To jest twoja decyzja. Czy tworzyć strukturę, w której możesz rosnąć. Takie podejście zmienia wszystko. Bowiem, kiedy zaczynasz dzień z intencją, stawiasz pierwszy krok nie w kierunku świata, ale w kierunku siebie. I to ma moc. Podsumowując, rytuał to nie sposób na poranek. To sposób na życie. Nie da się być pełnym bez struktury.
Stoicki rytuał to twój sygnał do świata i do samego siebie, że wychodzisz z chaosu. A potem, gdy chaos przychodzi, nie tracisz siebie, bo masz ścieżkę. Ścieżka to początek wszystkiego. Jest to czas, kiedy widać, kim naprawdę jesteś. Bez publiczności, bez oczekiwań. Stoik wie, że najbardziej wartościowe decyzje podejmuje w samotności. Rano, przed pierwszym spojrzeniem w telefon oraz nocą, gdy nikt cię nie obserwuje. Właśnie w takich momentach możesz się potknąć, ale również podnieść. Gdy jesteś konsekwentny, umacniasz siebie samego. Natomiast gdy odchodzisz od swojej wersji, tracisz to, co buduje szacunek do samego siebie. Mężczyzna bez zasad zniknie, gdy nikt nie będzie patrzył. Zmarnuje swój czas na chaotyczne spanie, przewijanie stron, prokrastynację. Osoba z wartościami wtedy zrobi to, co zaplanowała. Nawet jeśli nikt jej za to nie zapłaci. Nawet jeśli nikt tego nie zauważy, ponieważ robi to, co dla niej ma znaczenie. I to aktywnie wzmacnia jej poczucie własnej wartości, dzień po dniu. Epiktet nauczał: nie bądź tym, kim pragniesz być, tylko na pokaz. Bądź tym, kim jesteś, kiedy jesteś sam. To jest głęboka różnica między grą a byciem sobą. Kiedy jesteś sobą w ciszy, nawet gdy nikt nie patrzy, twoje działania mają kryształową autentyczność. To jest fundament, który nie zniknie, gdy wyłączysz telefon. I to właśnie ten fundament buduje prawdziwą siłę. Czy jesteś na siłowni przed świtem? Robisz to, ponieważ zaplanowałeś, nie dla lajka. Czy jesteś szczery podczas śniadania? Mówisz prawdę, chociaż nikt cię nie słucha. To małe momenty, które składają się na twój profil charakteru. I to właśnie te chwile decydują, co się stanie, gdy przyjdzie trudna decyzja. Czy uciekniesz, czy wytrwasz? Spójność buduje zaufanie. Na początek twoje do siebie. Kiedy nieustannie jesteś sobą, bez publicznej aprobaty, bez wsparcia społecznego, budujesz fundament. Nie konstruujesz marki, budujesz siebie. Ludzie to zauważą, ale najpierw to budujesz w sobie. A to sprawia, że twoje działania przestają zależeć od wyniku i reakcji innych. Stajesz się reżyserskim autorem swojego życia, nie odtwórcą ról. Niezgodności objawiają się w postaci wycieku energii. Czasami widzimy, że jesteś gdzieś indziej, a nie obecny w tym momencie. Bywasz obecny, a potem cię nagle nie ma. To zaszkodzi twojej reputacji, pokazuje twoją niepewność, te niewygodne momenty. Jednak kiedy jesteś konsekwentny, kobiety, a w zasadzie cały świat, widzą, że jesteś osobą, która dotrzymuje słowa. Dotrzymujesz go nawet wobec tych, którzy cię obserwują. Spójność wewnątrz siebie to nie jest monotonia, to świadomość. Wybierasz, robię to, nawet gdy efektów nie widać. I to właśnie ta decyzja każe ci wracać do rytuału, do zasad, do swojego planu. Nie ulegasz chwilom emocji, bo odczuwasz swoje znaczenie.
Kluczem jest rozpoczęcie swojej drogi, zanim ktokolwiek zdąży przyjść i ocenić oraz nigdy nie zrezygnować z tej drogi. Pamiętaj, to nie twoje zachowanie wobec innych decyduje o twojej wartości. To twoją wartość definiuje to, kim jesteś, gdy nikt na ciebie nie patrzy. Wówczas nie musisz się niczym udowadniać. Wówczas nie musisz gdziekolwiek się starć. Filozofia stoicka zaczyna się tam, gdzie brak jest widowni. To właśnie tam decyduje się, kim naprawdę jesteś. Te sześć zasad to nie tylko filozoficzna ciekawostka, ale również system ochrony przed chaosem codziennego życia. Pierwsza zasada mówi: nigdy nie reaguj natychmiast. Dzięki niej budujesz swoją kontrolę i autorytet. Druga zasada mówi: twoje emocje są twoją odpowiedzialnością. Daje ci ona spokój i siłę w momentach presji. Trzecia zasada. Nie tłumacz się ludziom, których nie szanujesz. Chroni twoją energię i kierunek. Czwarta zasada to nie dawaj dostępu bez selekcji, która odbudowuje twoją wartość i rzadkość. Piąta zasada brzmi: życie bez rytuału to życie bez kierunku. Daje ci ona strukturę i tożsamość. I wreszcie szósta zasada. Nie zapominaj, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy. Jest fundamentem twojej autentyczności. Jeśli zaczniesz łamać te zasady, nawet nie zauważysz, jak powoli oddajesz spójność, dyscyplinę, a w końcu sam siebie. Jeśli jednak je zachowasz, nie tylko przetrwasz, ale zaczniesz prowadzić własne życie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, kliknij like, żeby dać znać. Zostaw komentarz. Zaczynam od siebie. Chętnie przeczytam i zobaczę, kto tu jest z nami. I jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić nowych filmów. Nowe materiały pojawiają się dwa razy w tygodniu, a w kolejnych filmach będziemy dalej poruszać tematy stoicyzmu, kobiet i bycia najlepszą wersją siebie. Nie odkładaj tego na później. Kliknij suba i dołącz do społeczności ludzi, którzy chcą budować spokój, obecność i siłę. Jeśli chcesz pójść dalej i zobaczyć, jak stoicki spokój i pewność siebie działają w praktyce, obejrzyj kolejny materiał, który już czeka na ciebie. Kliknij teraz i zobacz, co możesz wdrożyć jeszcze dziś. Trzymaj zimną głowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.